Dobra, dobra, e, witamy na wizji. E, tutaj ja, czyli jeden z głównych dwóch przewodniczących e, e, naszego podcastu, tak zwany Wiktor, a k a. Hudco, a z nami jest?
No, Fabian, tak zwany Faco.
No tak, i to jest tak zwany film promujący nasz kanał. Co będziemy na tym kanale robić? O czym będziemy japować? Bo jak wiemy doskonale, ten kanał będzie o japowaniu. Będziemy japować na temat różne tematy, na temat różnych tematów.
Tak, będziemy... No, polityka, przeważnie polityka, ale też różne newsy ze świata, trochę z zagranicy. Będziemy pewnie jakieś wojna o Izraelu, o, o Ukrainie.
Tak, tak, będziemy tutaj sobie, sobie, tak, sobie będziemy tutaj mówić na temat różnych, różnych rzeczy, na pewno będziemy sobie, yy, na pewno w przyszłości też planujemy sobie poruszyć takie głębsze tematy, takie bardziej, bardziej niestosowne, typu yy, łamanie prawa, tak, typu na przykład, typu na przykład, właśnie, na przykład typu artykuł dwieście z kodeksu karnego, yy, to sobie doczytajcie, co to jest.
Takie tak, takie ciemne, takie trochę, nie, takie trochę nieodpowiednie dla YouTube'a.
Yy, będziemy poruszać.
Będziemy też pewnie mówić o jakichś P D F-ach.
No tak, o, o, o dark webie pewnie sobie porozmawiamy, o, o, pewnych, o pewnych takich nie, niekulturalnych, niekulturalnych przy rodzinnym stole yy, motywach rozmów. No sobie pojapujemy, pojapujemy sobie, ten kanał będzie o japowaniu o, o wszystkim, co tam się trafi, co, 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 co się wydarzy.
No...
Tak, jeśli, jeśli chcecie faktycznie nam wspomóc kanałem, to na przykład, nie wiem, podłóżcie bombę w metrze, to chętnie o tym porozmawiamy.
Tak. Dokładnie. I nie zapomnijcie zostawić subika i lajka, to też nam pomożecie.
Oczywiście, że tak, bo jesteśmy takimi typowymi, typowymi polskimi youtuberami, którzy żebrają o te lajki.
Oczywiście nie zapomnijmy, nie, nie zapominajmy, że wszystko jest robione nie na poważnie i że nie mamy w ogóle ani, ani szczypty nie mamy doświadczenia w tym, co robimy i nie jesteśmy wykwalifikowanymi ani żadnymi dziennikarzami, ani politykami.
Tak. No właśnie. Tak. Jesteśmy dwoma...
To szczerze powiem, to dopiero co... Z... Tak.
Tak, jesteśmy dwoma debilami, którzy pewnej nocy, pewnej nocy yy, stwierdziliśmy, że założymy sobie kanał, o którym będziemy japować.
No, jesteśmy dwoma debilami, którzy postanowili, którzy postanowili założyć kanał.
I, i tak to właśnie, i tutaj się nasza przygoda zaczyna.
Dokładnie.
I... I to miałem, to w sumie miałem do powiedzenia, także zapraszamy do filmików, jakie tam, jakie tam macie, jakie tam nagraliśmy już, bo już jedną wstawiliśmy.
Tak.
Będziemy, będziemy, na razie naszym planem jest wrzucać, wrzucać dość, dość regularnie, jak się skończą tematy, no to, no to będziemy mieli lekszy, lekki problem będziemy mieli, a się zawsze wymyśli coś.
Tak. Tak, to będziemy pewnie gadać o jakiś, o czymś innym, dokładnie.
Tak, o, o, o jakichś głupotach, o jakichś głupotach. Będziemy sobie, może robimy jakieś, jakieś przeglądy, możemy ratingować muzykę na przykład, to by było ciekawe, popowiedzieć o jakimś serialu.
Tak. No dokładnie.
Tak, to, to, to na... My się tutaj spotykamy nie po to, żeby robić gaming session, nie po to, żeby, yy, nie wiem, yy, nagrać jakiś vlog czy coś. My po prostu będziemy się spotykać tutaj na tym Discordzie i będziemy sobie po prostu japować, ile się da, ile wlezie.
Dokładnie.
No się.
W przyszłości może jeszcze jakiś budżet zainwestujemy w jakieś studio, ale to w dalekiej przyszłości.
Także to by było... Tak, tak, no ale to... Ale to kiedyś, to kiedyś. Mm, więc w tym sumie tyle mieliśmy do powiedzenia. Nie wiem, chcesz coś jeszcze dorzucić, czy, czy, czy nie?
Dokładnie. No nie, już chyba nie chcę.
No nie, no właśnie, no to, to była nasza wstawka. Dziękujemy i do usłyszenia na kolejnych podcastach.